Halo, halo, siemano, to znowu ja. Nadal jest dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest dwudziesta druga trzydzieści. Yy, troszeczkę po. Yy, kontynuujemy granie w Pathfindera. Yy, i lecimy dalej. Yy, mówiłem o ortografii, to, że ktoś tam na Facebooku ten i tutaj sprzedajemy też sprzęt niepotrzebny. Ciężki sprzęt. No i pierścionki. Też odpoczniemy sobie od razu chyba w tym. A i oddam jeszcze tutaj te, te papierki. Czy coś tu jest, co jest mi niepotrzebne? Na przykład to, ja tego w ogóle nie będę używał. To też nie będę używał tego. Okej.
In due time.
Chodźmy do tego, do zamku. No, mówiłem, że trzecie to jest niespełna rozumu, a drugie nie pamiętam. Kurwa, co ja powiedziałem, że drugie? Pierwsze, że troluję. Próbuję sobie przypomnieć. Drugie, że piszę szybko bardzo. Chociaż nie, to by było, to, to też można.
Follow my lead.
A, już wiem. Drugie było, że ma swoich czytelników, czyli ludzi, którzy to czytają, ma totalnie w dupie i na przykład nie obchodzi go, że ten... Bez szacunku po prostu się odnosi, już sobie przypomniałem. Tak, że pierwsze jest, że troluje, specjalnie to robi. Czy że umyślnie to robi, niekoniecznie, że troluje, tylko że umyślnie ym, tą robi błędy, yy, na przykład troluje, albo na przykład yy, tą, na przykład yy, potrzebuje tego do, do jakichś tam swoich celów. Drugie to, że ma, że ma czytelników w dupie totalnie i nie szanuje ich i dlatego ten, dlatego słowami takimi właśnie błędnymi ortograficznie bardzo do nich przemawia. Pisze raczej. <clears throat> Albo ma ten, albo jest niespełna rozumu do końca. Także, także mówię, tak mi się wydaje, że właśnie jest z tą ortografią, że ja nie wymagam, żeby ktoś tam pisał jakieś bardzo wymyślne słowa, których się nie używa na co dzień z błędami, bezbłędnie i stylistycznie i wszędzie przecinki i, i tak dalej, i tak dalej. Ja tylko chcę, żeby podstawowe słowa albo w podstawowe słowa normalnie pisać i ten, i mm, dobrze pisać. Takie podstawowe w stylu najbardziej podstawowe, bo naprawdę no bardzo podstawowe są rzeczy często popełniane, no że kurwa, że przez R Z napisane. Ja bym chciał tędy najchętniej przejść i a da się, o, tędy sobie przejdę.
I ten, i tak to wygląda. Tak samo z wymawianiem. Też z wymawianiem to trochę klątwa mojego kumpla, bo on... Wejda robimy, nie chcemy na razie się bić aż tak mocno. No bo on yy, bardzo miał z tym jazdę. Taką w sensie, że bardzo mocno poprawiał mnie, gdy mówiłem coś źle.
I need to catch my breath.
No i się od niego nauczyłem i po prostu na początku nie zwracałem na to uwagi, ale po pewnym czasie, jak ludzie naprawdę mówili różne rzeczy, to zaczynam zwracać na to uwagę, nie? I tak nie tyle mocno, co chcę ich piłować, tylko się z nich trochę podśmiewuję. O, mówisz wtrafił albo włączać. Co zrobiłeś? Jak to się robi? Jak się włącza coś? Ja nie umiem włączać. Powiedz mi, wytłumacz mi, jak się włącza coś.
Time to search for the spot to rest.
Kurwa, i będą cyklopy, co? Czemu ja tutaj przy rzece nie mogę być?
Face me if you dare.
O właśnie, o tym mówię. <clears throat> Nie można... A może można uciec? Nie, no zajebią szybko.
This was not part of the plan.
Nie, nie ma co. Nie wiem, czemu to jest tak zjebane, że tą stronę też jest zablokowana taką postacią. Zaraz kurwa gdzieś znajdę kody na ten, na jebaną nieśmiertelność i pokonam tych skurwysynów. Będę chodził gdzieś chcę, kurwa. <clears throat> A nie jakiś chuj sobie będzie mnie tutaj będą dawali dwudzieste poziomy, kurwa, przeciwników. Dojebanych, którzy mnie doganiają w każdym momencie. Zapomniałem włączyć nagrywania, no ale to już chuj. Ile jest? czterdzieści? To dwadzieścia minut ustawiam. Dobra, tędy będę szedł, no trudno. Po prostu z bak, ta, wycofam się stąd, bo...
Time to search for the spot to rest.
<laughs> Afrykanin, kurwa, jak... Rock soil, co to jest?
We should gather our strength.
Brown Bolthead. Rock soil middle of the woods. Aha, że jakaś, znowu jakaś taka polanka wśród drzew z kam dużo kamieni. Um, ledwie jakikolwiek ten, ledwie, jakby kamienna, kamienna, kamienne podłoże, ledwie jakie, jakie rośnie tutaj um, zielone, tra, zielona trawka i przede wszystkim błoto. I widać, że tu często ci, że tu często mm, łowcy, mm, często łowcy tutaj przesiadują, żeby... O kurwa, lepszy jest tu. Jebany.
A czekaj, może on jest w czymś lepszy, w czym ty jesteś dobry. Jesteś dobry w kamuflażu i w huntingu. Ta jest tylko w huntingu dobra, no to niestety ona musi iść na hunting. Ta w kamuflażu, ta tutaj, ta tu. Ten cooking. To ty idziesz na cooking i tak. Wilderness. Co to mu da? O kur... O, on jest przydatny, kurde, konsumpcję tych y, supplyów o dwa zmniejsza, czyli zamiast sześć to cztery będziemy zużywać. Dobra, ty, Valerii, pomożesz. Y, set alarm, no to... No właśnie, ostrzega przed tym, żeby nas nie zaatakowali, gdy śpimy. Dobra, i ty rób ten kamuflaż jednak. Dobra, tak to zrobimy. E, Okej. Okay. <clears throat> I ten, i e, z wymawianiem mówiłem, a nie, mówiłem, że się wkurwiłem na to, że tu jest ten, że mi nie pozwala przejść tu. No nieważne, no niestety nie pozwala. I opisywałem to. Tak, ale mówię, z tą całą sytuacją, że... A chodźmy tu. Że, że ten ortografia, no to, to jest... Głupki bronią głupków, bo się nie chcą, bo sami mamy problem z ortografią, tak mi się wydaje i ten. Mówię, ja sam z ortografią, no poprawnie, jak widzę, że coś jest źle napisane, to poświęcam tą kurwa minutę dłużej, żeby sprawdzić, czy wszystko naprawdę nie jest, nie jest aż taki jakby bardzo... O, zobaczymy, jaki on ma tutaj te spele.
I'm open to your orders.
I open to your orders. Um,
Ready and willing.
cała, cała ta. Zajebiemy tam firebola, co? Albo czekaj, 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 czekaj. Zajeb w niego. Po prostu.
You cannot stand against me.
O kurwa. Myślę, że mogłem popełnić błąd. Kurwa, ale to zahipnotyzuje też naszych? Dobra, to hipnoza... Dobra, tutaj tak zrób. I co, ty tam musisz podejść? Aha, tak musisz zrobić. Zdążysz hipnozę jebnąć? O, zahipnotyzowała go. Ktoś tu jest zrany? Nie. Dobra. Tak zużyłem tylko te czary, żeby patrzeć, jak one działają.
Okej, skin. No to tak słabo z tym skórką. Trupy.
All according to plan.
On ma psa. Gold powder. Uuu. Łuki zawsze w cenie. Łuki to drogi sprzęt jest, kurwa, wam. O, to mi się nie opyla tego zbierać. A ten co? Jakieś dwie pałki miał? Pałka za pałka, dwa kije. To się nie skowa, ten kryje. This lad couldn't have been much past sixteen. His bloodstain uh, face is marked with horror. Aha, że przerażony był, zanim umarł. Mm, zakrwawiona twarz, nie miał więcej niż szesnaście lat. Man was smashed against the stone with force when him. Aha, coś wielkiego go zabiło.
In due time.
Mm, zapiszmy sobie, wiecie, żeby nie było zaraz przypału, że tu troll wyjdzie i ten, albo coś takiego. I nas wszystkich rozjebie i potem będziemy musieli się cofać. Save'em do chuj wie kiedy. A wilki przyszły tu na żer, mi się wydaje. O, list. Um, zakrwawiony list. Robert, e, Robel. Mm. Um. E, udało mi się przejść selekcję mm, z tym listem. Mm, e, udało ci się przejść selekcję z tym listem. Mm, wysyłam, na, nadaję ci tytuł dowódcy mm, Wilków Alazar. E, gratuluję. E, otrzymujesz nowe rozkazy e, w Herdsman, czyli to jest e, Herdsman to jest, jak on się nazywa? Herd to jest grupa, tak? To znaczy wataha. Um, watachowy z lokalnej wioski um, w held a wimp round money and A, dał nam trochę pieniędzy, jakąś tam okrągłą sumkę i wynajął nas, żeby zabi zabić cyklopa, który tutaj w okolicy grasuje przez kilka lat już. To niedużo pieniędzy. Aha, dał nam troszeczkę pieniędzy, chodzi o to. Nie, Wimp Round to myślałem, że jakaś okrągła sumka, no ale to niedużo pieniędzy, ale hmm, godny czyn. Nasz klucz... Our K... Aha, naszym głównym <laughs> klucz. Naszym główną przewagą jest, nasza główna przewaga leży w ilości, znaczy w liczbie, więc żebyśmy, więc, zaatak, więc powinniśmy zaatakować cyklopa na otwartym terenie.
Nie możemy pozwolić, żeby się zabarykadował, czy tam bronił w jego leżu. Zadanie jest proste. Zbierz resztę rekrutów i ruszaj do jaskini w Narmarcha, Narmarchwi, Marchi. Wywab cyklopa, cyklopa i mm, doprowadź go na tą całą polanę, czy coś takiego, gdzie będą nasze mm, główne siły i otoczymy go i zneutralizujemy. Mm, powiem ci, w detale ci powiem wtedy, gdy, gdy się spotkamy. Liczę na ciebie, kapitana Lazar. Hmm. To mu coś nie poszło. Glewie zabrałem niechcący, ale dobra. Niestety nie poszło im zbyt, chociaż może zabili cyklopa, nie wiadomo, ale na pewno straty były. Jakaś, jakaś ta... Widać, że to ewidentnie jacyś chłopi zwykli, bo nie mają zbyt dobrych, mają zwykłe ciuchy do obrony, ale miał jakąś tą, jakąś tusz chiński, tam egzotyczny, można by to powiedzieć. <clears throat> No także rozjebał ich ten cyklop. Zobaczymy, tutaj powinna być pewnie jakaś jaskinia albo coś. No i nimi rzucał po prostu jebany. Ich go gdzieś tu wyprowadzili jakoś słabo. O, patrzcie, jeden ma zbroję, ale chujową. No to się nie opłaca. Dobra, ten co pewnie przykurwił o drzewo. O, że zbroja i broń jest bardzo cienko zrobiona i do, dorwał go ten przeciwnik, jak uciekał ten gość.
That is not far.
Go w tył walnął albo coś. No, także cyklop poszedł ich rozjebał. Jeszcze tutaj badam sytuację. A wilki przyszły po prostu zjeść.
As it should be.
Chociaż powiem wam, że to jest głupie, bo wilki raczej padliny nie jedzą, chyba że są naprawdę głodne, ale zazwyczaj polują. Polują na słabych po prostu tych, na słabych... Yy, na słabe te. Na słabych przeciwników, nie? Jakąś tam rannych i tak dalej.
In due time.
Jeżeli są już głodne, a jeżeli są w chuj głodne, no to wtedy ewentualnie, ale też tak powiem wam, że no to nie hieny w końcu. Chociaż ja nie wiem zbyt dużo o wilkach, więc może, może, może jednak, ale no wydaje mi się, że ten. No, także skończyłem już o tym, że głupki bronią głupków po prostu, którzy nie potrafią pisać e, przed ortografią, a tym bardziej jak to w necie się dzieje. E, w, tak jeszcze normalnie to pół biedy, ale jak w necie to jest zapewnik, że głupek głupka broni. Tutaj nie idziemy, nie wychodzimy, chociaż spróbuję. Państwo.
Jakiś ten, jakaś płycizna na rzece. Mm, o, szeroka i tak dalej, ale nie wchodzimy, bo to jest przejście i tam na pewno nie... Z tego co pamiętam, to jacyś ci rzeczni piraci czy coś takiego wychodzą, więc nie ma co tutaj na razie kombinować. Idziemy na południe dalej. Tutaj obadamy. Lubię zwiedzanie w grach, ale wkurwia mnie to, że, że ten... Że, że pewnie będzie sytuacja, że za, za, za długo robisz main questa, musisz kurwa się pospieszyć i mnie pogonią e, z tym, z main questem. Dobra, co, pójdziemy tu i wam powiem nie, nie wejdziemy, odpoczniemy sobie. Z uwagi na to, żeby się poleczyli, mag-, czary sobie na ten, e, zregenerowali i możemy wtedy... Okej, i teraz wejdziemy. E, Sun Hill... Sunny Hillock. E, a Rocky Hem... Hummock Days. Że jakaś chyba wzgórze kamieniste? Ale tu mi... Jakieś kamieniste wzgórze chyba? Czy coś takiego? Hammock, zaraz. Hummock. A właśnie, bo ja miałem e, sprawdzić, gdzie muszę artefakt znaleźć. Graby. Graby. Pagórek. No, pa-, wzgórek, pagórek. Wzgórze, pagórek. Ym, kamienisty pagórek, y, ciepły i słoneczny, y, w ciepłe dni. Y, śmiech i piosenki słychać czasami, y, mogą być słyszane czasami z jakiejś tam wydającej się niewidocznego lasu, znaczy leśnych, leśnych mieszkańców, wylegujących się na, na tym słońcu. Lokalsi, czyli lokalni ludzie zostają, trzymają się z dala od tego miejsca, a podróżni przechodzą tędy jak najszybciej mogą, trzymając się bardzo swoich mieczy, broni raczej, modląc się do bogów, żeby, żeby ten, żeby im dopomogli. W sensie, że jak na tym wzgórzu jest, to słychać jakieś takie niby dźwięki z okolicy, tak? Dziwne. Jakieś takie, że jakby z lasu, jakby mieszkańcy lasu mm, się tam bawili. Kolejne wzgórze, które kurwa jest owiane złą sławą. Co to za... Jezu, o nie. Wiem, co to chyba za misja jest.
Czy w, o nie, chujnia będzie, koniec tutaj.
All according to plan.
Kurwa, muszę to zapisać. Mamy wpierdol, powiem wam. Będzie ciężka misja. Pamiętam, że w pewnym momencie, nie wiem, czy za pierwszym razem zrobiłem tą misję, pamiętam, że za którymś, za, za pierwszym razem chyba jak podchodziliśmy do tego było w chuj ciężko i się nie udało, a za drugim razem się dopiero udało. Czekajcie, muszę tego wilka ogarnąć. Weź tu gdzieś tu. Bo tutaj driada jest.
Follow my lead.
Zresztą zaraz zobaczycie, o co chodzi. Pomocy, pomocy, ktoś tam krzyczy. Ktoś pomocy. Ym... Jakaś nieznana, mm, nieznana moc. Yy, zaraz. Zbudowała mm, tą wieżę z y, jakichś skrzyń i tak dalej, i beczek, a na niej yy, jedna na drugiej. Yy, to niemożliwe, żeby ktoś, yy, żeby ktoś tak długo mógł stać na tej niesam... dziwacznej konstrukcji. Yy, w sensie naturalne, to nie jest naturalne. Dobra, help, help, someone help. Mm. Mm. W średnim wieku człowiek próbuje walczyć, żeby utrzymać dystans na tej kupie, na tym, na tym, na tej cał, całym wieży, która się trzeszczy. Jest przerażony, poci się, pot ścieka z jego twarzy, a jego koszula jest ewidentnie przepocona. Na miłość bogów, zdejmij mnie, zanim skręcę sobie kark. Kim jesteś? Jestem ta... Tamar. Ten, mala, w sensie kupiec, sprzedawca obrazów, czy coś takiego. Opowiem ci moją historię z przyjemnością, jak już mnie ściągniesz stamtąd. Co się stało? Cholerne wróżki i jej, ich sztuczki, w sensie ich żarty. To się stało. Ich psikusy. Pojawiły się z drzew, pomalowały mojego konia i ten, i wóz. Zabiły moich ludzi, ukradły moje spodnie, a potem mnie tu umieściły. Poczekaj, pomogę ci. Mogę go zrzucić, mogę się wyśmiać go. Nie, pomogę mu. Jump, I will catch you. A, dragon, everybody, wszyscy się chować. Mogę go rzucić kamieniem i powiedzieć łap. Dobra. Jump, I will... Skacz, złapię cię. <clears throat> Gość, o, jego, jego twarz <laughs> stała się blada, jak miał zaraz zemdleć. <clears throat> Dobra. Mm, Tamar, trzymaj się, w sensie weź się w garść. Jeden, dwa, trzy. Tamar próbuje się jakby utrzym- nie utrzymać, tylko wyrównać i przygotować do, do skoku. Kiedy to robi, cała ta wieża się przekrzywia w niebezpieczny, w niebezpieczny kąt. <clears throat> Z krzykiem Lamar, Tamar skacze i cała ta wieża się psuje. Wszystko, wszystko upada na ziemię i tak dalej, wszędzie, a on bezpiecznie ląduje w moich rękach. <clears throat> Rozpieprzył wieżę. Um, um, po pewnym jakby <clears throat> po pewnej jakby tam zmagajnie uwalniam tego, odstawiam tego kupca na ziemię i ten i tak dalej. Dzięki Bogom uratowa- jestem uratowany. Dziękuję ci, dzięk- tobie też dziękuję. <clears throat> Czekajcie, muszę się napić i schrząknąć, bo to denerwuje. <clears throat> Dziękuję tobie też. Jeżeli tylko biedny Awim był taki, by miał takie szczęście, ten, ten kupiec, czy sprzedawca bardziej, patrzy się tam na jakąś smugę krwi, za która jest ten, która jest pod, czy tam w, gdzieś w okolicy w, wozu, który on tam miał. Um, powiedz mi o sobie. Um, oczywiście, jestem Tamar z Galt. Galt co to jest? A to jest jakiś kraj tam, który właśnie w sztuce, polityce i takich innych się filozofii, który jest tym wasalem Cheliax. Przeczytajcie sobie do końca, na razie to jest nieistotne aż tak mocno. <clears throat> I żyję z tej, ze sprzedawania obrazów. Kupuję je w miastach, potem podróżuję po wioskach w okolicy i sprzedaję je. Wszyscy, wszyscy są zwycięzcami tutaj. Chłopstwo nie musi podróżować do, ma- do miast, a ja zarabiam na swoją rodzinę. Co dokładnie się stało? Jakby wiozłem moje te, moje towary do pobliskich wiosek i wtedy usłyszałem, ale po, usłyszałem, wiozłem swoje towary do wiosek, usłyszałem dziwną historię o, o że coś się tam dziwnego dzieje na tą, na, na, na drogach, ale nie posłuchałem, jakim głupcem ja byłem. Mój coachman, to jest coachman, co coachman?
Cochman. Strateg. No to taki strateg, ten, jak nie strateg, tylko to jest menadżer. Mój menadżer Amvi, Avim i ja byliśmy w połowie, ledwo w połowie drogi do wioski, a wtedy te tchórzliwe wróżki pojawiły się z, z drzew. Śmiejąc się, otaczając nas, nie mieliśmy szans. Zaczęły grzebać i tam jakby grabić, grabić naszą, naszą tą, naszą, nasz wóz. Um, um, secretly believe it, I could. Aha. The, then I could secret. A to scarcely. E, chyba chodzi, że nie dowierzał, że potem nie dowierzając, nie mogłem w to uwierzyć, e, zaczęły... O, już, jest, już pokazuję, że jest koniec odcinka. <clears throat> Zaczęły budować e, tą Ridiculous, to jest e, e, jak on się... Nie... Niedorzeczną. Niedorzeczną wieżę. <clears throat> O ile można ją tak nazwać. Ale, ale w, kiedy ją budowali, a kiedy ją budowali, jedna z naszych jakby skrzyń upadła i się otworzyła, a obrazy <clears throat> jej ich zafascynowały. A, że nie mogły znaleźć, zafascynowały te obrazy, nie mogły znaleźć żadnego płótna, więc pomalował naszego konia, biednego Geralda, biednego, naszego biednego ko konia. Garland, aha, że go, a bo ten koń jest wielki, uczyniły go wielkim, tak się koń chyba Garland nazywa, uczyniły go wielkim przez magię i zaczęły go malować. Każda w swoim stylu, każda sobie tam malowała coś. Um, Garland nie mógł przestać, jak to się, no, wydawać dźwięków końskich. Tak był przerażony, rżeć. A Anwin nie mógł tego znieść więcej, więc, bo kochał Garlanda, więc tak bardzo. Na chwilę cisza zapadła. I tam jego twarz tak, tak spoważniała trochę. Anwi, Ocham, Avim um, Byliśmy przez tak wiele razem, znaczy przeżyliśmy tak wiele razem. W skrócie, Avim uwolnił się i próbował od ten, próbował odpędzić, czy tam, no odpędzić wróżki. Wtedy Garlat uciekł, a wróżki już wtedy były gotowe, żeby zabić Avira tam, gdzie stał. Ale kobieta, która nimi dowodziła, zaoferowała, znaczy zaproponowała żart zamiast tego. I zanim się zorientowaliśmy, mnie postawiły na wieży, wieży, żebym nie mógł im przeszkadzać. A one zaczęły męczyć Anwira. A nie, one zamiast nie, mierzy, nie, nie męczyć, tylko wsadziły Anwira w, w ten, do, do wozu z pozostałymi tymi, z pozostałymi skrzyniami i zmniejszyły wóz. Ale nie Avira, Avima, czyli po prostu go zmiażdżyły tym wozem w środku. Dobra, koniec odcinka, ja tu skończę i zacznę, widzimy się, w, znaczy widzimy, słyszymy się w kolejnym. Siemano.